Pozwól, że cię umyję.
I przestań, to jest zimne.
Co mówiłem o zabijaniu potworów z nudów?
Nie wolno.
Więc...
Ale czara.
Nie zrzucaj winy na swoją wymyśloną przyjaciółkę.
Ale...
A teraz oddaj go, zanim będziesz mieć pecha.
Okej.
Co mam zrobić z tym dzieciakiem? Nadal jest martwy.
Poczekaj jeszcze kilka sekund.
Serio, Frisk? Serio?
Lękajcie się, jestem Bogiem. Hyper śmierci! Przyniosę wolność mojemu ludowi. Mamo!
Dobre!
Czara znowu to zrobiła! Jakby się nad tym zastanowić, to dziecko ma dziwny wyraz twarzy. Choć wygląda z nim tak spokojnie. Może też spróbuję.
O, to Toryl i Frisk. Co jest z ich twarzami? Są takie same. Dziwne.
O, witaj Sans. Podają ci się nasze twarze? Jak widzisz, mam obecnie najbardziej wyrazistą z twarzy. Chcesz do nas dołączyć?
Mm, okej.
Hm? Cześć wszystkim! Cześć.
Cześć.
Eee, to jakiś nowy trend? Dobrze więc! Nie ma takiego trendu, z którym Undyne by sobie nie dała rady! Eee, ty też? Dotknę ten przycisk.
Nie, nie wolno dotykać przycisku.
Ale, ale... Dotknę ten przycisk.
Nie!
Okej.
Nie dotykamy przycisku.
Łapię. To będę się patrzeć na przycisk.
To ci wolno.
I tylko troszkę dotknę, okej?
Nie no, serio, dzieciaku?
Frisk!
I tak nie było takie smaczne.
Frisk!
Weź mnie na spacer! Do mojego słoneczka! Głupiaku pataści! Frisk! Powiedz swojemu chujemu koledze, żeby mnie nie dotykał!
Co? Nigdy nie obiecywałem, że nie zabiję gadającego kwiatka.